Te dwa okręty podwodne, które nagle pojawiły się w Ameryce Południowej wiele tygodni po kapitulacji, rozpaliły wyobraźnię opinii publicznej. Zastanawiano się bowiem, czemu płynęły tak długo, co przewoziły, czy na ich pokładach mogli uciec nazistowscy dygnitarze? Już w lipcu 1945 roku po kapitulacji U-530 prasa spekulowała, że mógł on wysadzić na argentyńskim wybrzeżu wysokiego oficera i cywila. Być może Hitlera z żoną Ewą Braun, a właściwie Ewą Hitler. Rząd Argentyny oficjalnie zaprzeczył, jakoby którykolwiek z tych ubotów transportował nazistowskich przywódców czy jakiekolwiek skarby. Dowódca U-977 Heinz Schaffer kategorycznie zaprzeczył, jakby na jego okręcie płynął ktokolwiek poza załogą. Cała załoga zgodnie zeznawała, że ci nie transportowali żadnych pasażerów ani ładunków specjalnych, na przykład złota. Wręcz tłumaczyli, że wyruszyli z Europy 19 lutego 1945 z Kilonii, długo przed domniemaną datą ucieczki Hitlera, więc po prostu nie mogli go zabrać. Po wojnie Schaffer napisał książkę U-977 66 dni pod wodą, w której opisał swój rejs. Wspomina, że był zaskoczony teoriami spiskowymi krążącymi na temat jego okrętu. W Argentynie mieszkał pewien węgierski emigrant Ladislas Szabo, który w końcu lat 40. wydał książkę twierdzącą, że U-977 lub U-530 uciekł z Hitlerem. Co więcej, na pokładzie znajdowała się nie tylko Ewa Braun, ale chociażby Bormann. Szabo snuł fantazję o całym konwoju ubotów wiążących nazistów do kryjówki na Antarktydzie lub w Andach. Argumentował, że na przykład na U-977 znaleziono wyjątkowo duże zapasy papierosów, co miało dowodzić obecności dodatkowych pasażerów. Rzekomo załogom ubotów nie wolno było palić. Kapitan Schaffer w swoich wspomnieniach wyśmiewa te tezy. Tłumaczy, że niemieckim marynarzem wolno było palić na okręcie, jednak po wynurzeniu, więc papierosy nie są niczym nadzwyczajnym. Podkreślał też, iż U-977 ledwo dotarł do Argentyny. W drodze psuły się silniki, a okręt miał uszkodzony kadłub jeszcze od kolizji na Bałtyku. Więc co się stało z U-977 dalej? Okręt został przekazany Amerykanom, którzy wykorzystali go do testów.